Czemu? Aha. O, o kurde, tak. Weź to chyba no.
Chyba będzie dobrze. Co nie?
Będzie może lodówka, kuchnia będzie.
Nie, przecież widać ten...
Kurwa, pytała mnie koleżanka, czy toleruje kole-, ko-, kazirodztwo. Co jest?
Jest, mam streama, mam streama na żywo, piszę.
Lecimy, widzowie, nie śpimy. Weź podepnij mój kanał za to, że ci ten to podepnij do opisu mój kanał daj. Za to, że ci powiedziałem.
Mogłeś mówić wcześniej, bo teraz nie wiem jak. Nie mogę chyba teraz podpiąć.
Kogo ci tak mówię?
A nie, edytuj film. Daj mi szybko twój link do kanału.
Spokój.
Halo.
Już.
Szybko, szybko, szybko.
Już ci daję szybko.
I daj ready.
Już. Mm. Masz.
Na Discordzie mi wyślij.
Dobra, to ja idę po łóżka jakieś.
O.
Weź ten piekarnik i blachy.
Nie kopiuj tylko.
Będę nam tutaj na łóżko. Jakie chcesz łóżko? Dobra, weź te kosze. Dobra, ja tu robię nam pokój w pokoiku. Robię.
Masz.
No dzięki. Będziesz miał siedemset pingu, to się wkurzę.
To będę musiał ten bitrate do ustawić chyba.
Mhm. Szczególnie zostawić ustawienia O B S-a.
Pisze mi, że mam sto dwadzieścia pięć. I czuję to. W sumie na wyspie startowej zawsze czuć ping.
A teraz widzisz?
Mm.
No, trochę słabo.
Halo, jesteś?
Nie mogę. Tam czat co musisz patrzeć też, nie? O tu no. Musisz drugim, na telefonie sobie włącz, na telefonie sobie włącz, jak nie masz drugiego monitora.
Właśnie. Wiem.
Green Cable zlecimy.
No mam ping, muszę ten bitrate dostosować.
Zmniejszyć musisz.
No.
Kurwa, za tempa szmata, a jej zaraz napiszę, co o niej myślę. Przez nią nawet zły landing mam. Nie mam broni.
Ja mam bardzo duży ping. Chyba będę musiał zmienić neta. Słyszysz? Dead.
No.
Ja chyba po tym meczu muszę serio wyłączyć na chwilę streama, jeszcze raz go zacząć, co nie? Ej. To chyba tak się robi, co nie?
Wyje... Nie wiem, co się tak robi. Wyjebane mają. Broń, broń mam przez tę sukę. Wyjebane, zaraz ją blokuję, szmatę.
Ej, ej, stream family friendly.
Kurwa, tempa szmata dziwka. No, rucham ją w dupę, prawie snajpę dostałem. Pomóż mi.
Mm, czekaj.
No.
Masz typa?
dwa P. No kurwa, dwóch mam. Jednego bym zajebał, bo oni swoi.
Weź stój w miejscu. Weź wyjdź w ogóle z bazy teraz.
Na stu dwudziestu pingu.
Dobra, ja się zaprowadzę do naszej bazy, ona dopiero daleko jest ją robić.
Po pięćdziesięciu. Już masz sto pięćdziesiąt.
Lepiej tu, tu, tu.
Co?
Dobra.
Gościu tu gdzieś jest.
Weź jeszcze raz. Jeszcze raz.
E, co jest? Kliknąłem, coś i mi się wyświetlił przed sekundą Discord. Jesteś?
No jestem.
Jeszcze raz.
O, to jest napoceniec mały. Szczyl. Aha.
Mały na pocen, na pocen szczyl.
Nie. Ammo nie miałem.
Ale...
Tak?
No.
Zajebiście.
Ale łatwy był <laughs> borowiczek.
Ja to jestem na chwilę do
Mam biszek łatwy.
No.
Łatwy fest?
Gdzie on tam tam
No.
No.
<laughs> Gdzie jest takie ammo?
A tędy.
Teraz mam streama. Dobra.
Tu.
No, co ty?
Dobra, i chodź za mną.
Siemano widzowie, siemano. Dzisiaj sobie streamujemy Fortnite.
O, No. Dobra, to bierz. Zjadłem to. Jak to nie zabić? Dla jaj. Kurde, nie mogę stąd skoczyć teraz tam.
Goście się odrodziły.
Dobra, chodź do
Halo, słyszysz mnie?
Tylko odłożę ci to.
Marcel.
Nie mogę tam doskoczyć, sorry, ale, ale możliwe, że zostawiam to tu.
Halo.
Nie, ten kielet spadł do ciebie. To po naszym. Idę, chodź. Weź zabierz.
Aha.
I
Widzowie, Marcelowi coś się stało.
klatki. O nie, wylało to wino. Mamy. Mamy to wino. Biało. Nie, nie mamy tego takiego.
No co ja robię? Co ja robię? Czemu ja przez taki ping muszę przegrać?
A co ty kończysz? Weź twój.
Halo, słychać mnie?
No.
No, no.
Tak mi wyjebało.
Widzę, muszę tego zmienić szybko, zaraz rozpoczynam streama.
Lepszy.
Dawaj, wbijaj do forta.
Mm, też wiem właśnie zaraz te kurwa tej gry.
Idę zobaczyć teraz.
Czekaj, bo ja chyba jakieś dałem znalazłem.
Nadzieję, że nie będę miał pingu, jak będę miał w też.
Ej, nie wywaliło mi streama, tylko na chwilę go zacięło, pog.
Mhm.
O,
Czekaj, ja, ja bym... Jak ja mam zrobić, żeby mi powiadomienia się nie wyświetliły?
Ale co, ej, co ty na to?
Co?
Ale co na komputerze ci się, jak ktoś na przykład ci coś napisze, to ci się pojawia?
Na Discordzie, no.
No to sobie wchodzisz w Discorda, powiadomienia i sobie wyłączasz. Jakoś tam gdzieś w ustawienia.
Wiesz, ten
Yy.
No ty masz przechwytywanie ekranu, nie?
Mhm.
Daj sobie przechwytywanie gry, wtedy będzie ci tylko jeden ekran gry przechwytywać i niczego innego.
Gdzie to zrobić? Fortnite? Nie, czy...
O B S.
Przechwytlik... Przechwytywanie.
E, e, za tam masz ekranu, to dajesz sobie gry. Przechwytywanie gry.
Czaj.
Nie, weź plecak
Dobra, nie mam pingu, pog.
No zobacz Milan. Tak?
No.
Ale jakoś będzie syf.
No jest syf wciul.
O, mam czterdzieści pingu, ja też nie mam S, ale w sumie nie wiem.
Ja muszę zwiększyć to jednak trochę.
No, daj mnie.
Czekaj, bo muszę... Nie, ja muszę zwiększyć to, bo serio.
Było łóżko moje. No mi daj moje łóżko.
Dobra, siemano widzowie.
Było
Siemano.
Było łóżko sobie.
Siemano.
Dałem na tysiąc pięćset i nie jest aż tak tragicznie.
No dobrze.
Dobra, to nie to nie to nie to Tutaj mam ogrodzenie też. Można to ogrodzenie.
Dlaczego to się tak dzieje? YouTube jeszcze raz.
Ale i tak nie mogę zrobić żadnego ro- dobrego edita.
To jest fajne, ja idę tutaj.
No internet co musi robić.
Muszę, muszę chyba zbierać jednak na internet, wiecie? To w sumie dobry cel ustawiłem, bo skoro na życie, no to na internet.
Czy cię zabijesz, jak nie będziesz miał internetu.
No, pamiętajcie widzowie, musicie mi wysłać tysiąc złotych na internet, dziesięć gigabajtów pobierania na sekundę.
Siemano widzowie, odpaliłem sobie streama.
No ja jeszcze mam w ekwipunku.
O, przechwytuje mi, no i pięknie. No i to nie ma pingu, jest wszystko pięknie.
Mam tylko różowy.
Teraz mnie, ty, ty mnie zapraszasz, frajerze, zaraz pany będziesz.
Się nie da otwierać.
Czekaj, bo ja muszę to zrobić z tym przechwytywaniem ekranu tylko Fortnite.
Dobra, zaproś mnie, bo ja gram zaraz bez ciebie.
No przecież cię zaprosiłem.
Dobrze.
W ogóle ja mam takie przewiry.
No słabsza grafika jest, nie powiem tutaj. Już niech będzie.
Co mówisz?
Słabszą grafikę mam, słabszą jakość, ale już nie będzie.
Zginąłem.
Chodź, gramy areny.
Bo nie zdążyłem wyjść.
Już, już.
Będę to będę zbierał jedynki.
Jak to zrobić, żeby mi tylko Forta przechwytywało?
No musisz dać grę.
No, co grę?
Udostępnij mi ekran.
No już ci daję.
Jajca, udostępnij mi ekran.
No już. Czekaj. Masz.
O B S.
Widziałem je.
No masz czerwone, czy będziesz miał ping tutaj, czerwone masz.
I co?
No, czerwone.
Mów szybko.
No dajesz, dodaj. A to masz i przechwytywaj konkretne okno tam masz. Na górze.
To?
To, na grę dajesz.
Co na grę?
Nie, to masz dobrze. Przy... I tam koło tego masz jeszcze pasek.
Tu?
No i koło ten pasek i dajesz Fortnite. Kalkulacja użytkowników. Teraz przechwytywanie ekranu wywalasz.
To?
To wywalam?
Przechwytywanie ekranu! To jest przechwytywanie gry!
No to, to gdzie?
Tam, debilu, tam gdzie masz te wszystkie pododawane rzeczy.
No.
No i to wywalasz to ekranu, a grę zostajesz.
To pulpit?
Tak, tak, tak.
Wywalić to?
Wywal to.
Usuń. No i co teraz?
No to... No i teraz już masz dobrze, bo teraz ci grę przechwytuję. Czemu ty tego tyle stworzyłeś?
Tak?
Jesteś upośledzony.
<laughs> Ej, masz rację, chyba nie działa.
No, chyba masz siedemset tysięcy pingu.
Ej, co jest? Dlaczego ja mam tysiąc pięćset, a mam po tysiąc siedemset czasami? My nigga, back to the lobby.
Dawaj.
<laughs>
No, do lobby Niger wychodzi. Dawaj te areny, bo zaraz opuszczam.
No zaraz się powieszę.
Zaraz cię powieszę. Stawiaj te areny, ty downie upośledzony.
Nie wyzywaj mnie.
No to mnie wkurz, nie wkurzaj.
No ustawiłem ci.
No i masz... <laughs> Mi ustawiłeś?
Czekaj.
Co mi ustawiłeś?
Ciebie. Ciebie, dobra.
O.
Yy... Gdzie są jakieś wiadomości?
Dałeś ready?
No nie, czekaj, chcę zrobić, żeby mi wiadomości jak gra mnie przychodziły.
Ja puszczam. No ale nie będę ci przychodzić, bo to grę ci już przechwytuję. To ci tylko grę...
Ale tu mi w rogu przychodzą, widzisz?
No to weź to ustaw, chłopie, debilu, w ustawieniach.
No i gdzie?
Tu dajesz powiadomienia.
Ustawienia?
Powiadomienia.
Czekaj.
Było, wyłącz. I wyłączasz to wszystko.
Czekaj, ustawienia.
Tak, brawo.
Powiadomienia.
Prawie debil.
Wło-, wło-, wyłącz, wyłącz, wyłącz. Wyłącz, wyłącz, wyłącz.
Wyłącz mózg.
No już to zrobiłem.
Za dziesięć dni sezon. dziesięć, za dziesięć dni nowy sezon.
Nie, no dalej mi przychodzą.
Dobra, to wyjebane.
Nie, bo ja nie chcę.
No to wy, wyłączaj streama.
No to nie wyłączam kutasa.
<laughs> To zaczął.
Hmm. Ja mam pomysł. Zmienię opcję. Halo, słyszysz mnie?
Nie.
Halo?
Nie, e, nie słyszę cię.
A no to Simi John Road.
To ty mi się Dasz go...
Simi John Road.
O, no, masz szczęście, bo już miałem cię bić.
Idę do kibla Z W.
Nie no, daj gotowość.
Do toaletejszyn idę.
Gotowość! Zęby zaraz ci wybiję.
Czekaj, oświecam, oświecam.
Przepraszam. Ja próbuję szukam na <clears throat> na różowa. To co tam ten
Fortnite. Jak masz trzy tysiące,